W starych kinach numery rzędów oznaczano za pomocą takich znaków. W tej lekcji dowiesz się, co one oznaczają. Pewnego wieczoru Ola wybrała się do kina na film. Kupując bilety do kina, mamy możliwość wyboru miejsca. Czerwone kwadraciki oznaczają, że te miejsca są już zajęte. Ola wybrała miejsce z numerem osiem, które znajduje się w tym rzędzie. Zwróć uwagę, że numery rzędów zostały zapisane w taki dziwny sposób. Czy potrafisz powiedzieć, jaki numer ma rząd, w którym znajduje się miejsce wybrane przez Olę? Pierwszy rząd to taki, który znajduje się najbliżej ekranu. Jedna pionowa kreseczka oznacza więc liczbę jeden. To jest drugi rząd. Dwie pionowe kreseczki oznaczają liczbę dwa. Kolejny rząd to rząd o numerze trzy. Trzy pionowe kreseczki oznaczają liczbę trzy. Pionowa kreseczka i wielka litera V oznaczają liczbę cztery. Dochodzimy teraz do miejsca, w którym znajduje się miejsce wybrane przez Olę. Po rzędzie czwartym jest rząd piąty. Wielka litera V oznacza więc liczbę pięć. Rozszyfrujmy teraz, jakie liczby oznaczają te zapisy. Kolejny rząd to rząd o numerze sześć. Wielka litera V i pionowa kreseczka znajdująca się po prawej stronie oznaczają więc liczbę sześć. Wielka litera V i dwie pionowe kreseczki znajdujące się po prawej stronie oznaczają liczbę siedem. Wielka litera V i trzy kreseczki po prawej stronie oznaczają liczbę osiem. Pionowa kreseczka i wielka litera X oznaczają liczbę dziewięć. No to jaką liczbę oznacza wielka litera X? Liczbę dziesięć. Taki sposób zapisywania liczb nazywa się rzymskim systemem zapisywania liczb. Te trzy znaki dobrane według odpowiednich zasad, które poznasz już niebawem, tworzą liczby do trzydziestu. W rzymskim systemie zapisywania liczb można budować liczby większe niż trzydzieści, tego również dowiesz się w jednej z kolejnych lekcji. Przypomnę Ci jeszcze, że nasz sposób zapisywania liczb nazywa się dziesiątkowym układem pozycyjnym. Do budowania liczb w tym systemie wykorzystuje się dziesięć cyfr. Gdzie jeszcze można spotkać rzymski sposób zapisywania liczb? Na przykład w zapisywaniu dat. Spójrz na te dwie daty. W tym przypadku nie mamy wątpliwości, że liczba dwa tysiące dziesięć oznacza rok. Spójrz jednak na tę datę. Nie mamy tutaj pewności, czy liczba dwanaście oznacza dzień czy miesiąc. System rzymski wykorzystuje się bardzo często do zapisywania miesięcy. W tym przypadku nie mamy wątpliwości, że liczba dwanaście oznacza dzień, a ta liczba oznacza miesiąc. Czy wiesz, jaki to miesiąc? Wielka litera V oraz trzy kreski z prawej strony oznaczają liczbę osiem. Ósmy miesiąc to sierpień. Godziny na zegarach wskazówkowych mogą być również zapisane za pomocą rzymskiego systemu.
Cyfry rzymskie stosuje się również w imionach władców lub papieży. Zdjęcie po lewej przedstawia Bolesława pierwszego Chrobrego, który był pierwszym koronowanym królem Polski. Zdjęcie po prawej stronie przedstawia Jana Pawła drugiego, który był polskim papieżem. Liczby mniejsze od trzydziestu w systemie rzymskim zapisuje się za pomocą trzech znaków. Rzymski system zapisu liczb może być używany do numerowania rzędów w teatrze lub kinie, do zapisywania dat, numerowania tomów encyklopedii. Występuje też przy imionach władców lub papieży. Zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych lekcji o systemie rzymskim oraz do polubienia naszej strony na Facebooku.